Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z rysowania miniaturek. Dzisiaj e, mam zamiar narysować tą miniaturkę Dexiego akurat. To będzie akurat, to będzie trudniejsze niż to co ostatnie. I bardzo bym was prosił o zostawienie łapki w górę i subika na kanale. A już zaczynamy rysować. No to ja tutaj się przyjrzę temu. Um, dobra. Tło zrobię niebieskie. Ten chyba będzie idealny. Tak. Dobra. Brązowy i pędzel i osiem pikseli. Dobra. A, Boże. Linia. To jest osiem pikseli? Dobra. Tylko to trochę muszę tutaj zrobić. Tak. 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 Dobra. I ja jestem chory. Właśnie teraz to widać trochę. Słychać bardziej. Um, no i dobra. Tutaj piecyki i craftingi. To ja już daję. No to tą linkę mogę... Co ja zrobiłem? <laughs> Mogę usunąć. Dobra. I, i jeszcze tutaj. Tutaj tak do połowy zrobię szare. Połowa szara, połowa pomarańczowa. Tylko ja tutaj zrobię, nie będzie tak bardzo trzy D jak na miniaturce, <clears throat> tylko bardziej dwa D. To jest za jasne. Dobra, muszę zrobić nowy kolor. Bardziej ciemny.
Ten będzie idealny. Dobra. Tutaj jest ziemia. E, dobra, jeszcze górę muszę zrobić i tą strzałkę. Prawie na każdej miniaturce są strzałki. Dobra. W tą. Tak. Tylko ona jest czerwona. Coś się tu dało. Dobra. Ona jest czerwona. No i teraz tak. Ja ją przechylę, tak jakby. Tak. Zaznaczam. <laughs> Okej. Tylko jeszcze zaznaczenie przezroczyste włączę. Halo? Czemu zaznaczenie przezroczyste nie działa? Piu. Hihi. Dobra, teraz muszę to... Jak to było? Obróć. Hm? Nie w tą. Hm? Nie w tą. Można chyba tylko tak. Co się stało z tą strzałką? Dobra. Jak to zrobić? Trzeba o czterdzieści pięć stopni bym chciał. Ale się nie da. Chyba. sto osiemdziesiąt stopni. To na pewno nie zadziała. No dobra. Będzie tak. Dobra. Teraz musimy narysować drzewo i śmiesznego. Brązowy. Prostokąt.
Wypełnienie. Wypełnienie. Tak, tak. Teraz ja to zrobię tak najprościej jak się da. Tylko trochę większe. Dobra. <laughs> Tylko jeszcze e, lepiej, żeby było różne takie kupy ptaków. I jeszcze bym o chmurach zapomniał. No to teraz tak. Białe. Tak. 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 Dobra. Jeszcze tak. No i teraz wypełnienie. Tak. Nie tak. Tak. Tak, tak. Dobra, mamy chmurki. No i teraz tutaj. Jakby to wszystko zrobić? Pędzel. A ja linii nie dałam. Ja nie mogę. To taki rozkojarzony. Tutaj pipetkę wezmę. No i linia. Tak. No i tutaj jeszcze tak. I tak. No i jeszcze oczywiście musimy zrobić tutaj tak. Boże Maria, zapomniałem, zapomniałem, zapomniałem o czym. Nie wyzywajcie mnie przez to, że mam tak e, słabe, tak słabo rysuję. Chodź. Ja bym tak, ja bym tak w sumie zrobił. Zgadnij, gdzie jest strzałka.
Dobra. Teraz. Brązowy. Linia. osiem pikseli. Tak. Dotąd. Tak. Dotąd. No i teraz wypełniamy. Jeszcze tu muszę zrobić. No ja nie mogę. Dobra. Teraz tak. Dobra. Jeszcze musimy zrobić piecyki. Trochę creepery to u mnie wygląda. No i jeszcze craftingi. Dobra widzowie, skończyłem. Skończyłem mój ten rysunek, więc dzięki za pooglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. I bardzo bym Was prosił o zostawienie łapki w górę i subika na kanale. Pa, pa!